Dzień dobry. Cudzoziemcy w Polsce. Czym jest karta pobytu? Karta pobytu jest dokumentem pobytowym wydawanym przez wojewodę właściwego ze względu na miejsce zamieszkania cudzoziemcom, którym udzielono w Polsce zezwolenia na pobyt czasowy, zezwolenie na pobyt stały, zezwolenie na pobyt rezydenta długoterminowego Unii Europejskiej. Zgody na pobyt ze względów humanitarnych bądź ochrony międzynarodowej. Nadano w Polsce status uchodźcy, udzielono ochrony uzupełniającej. Karta pobytu w okresie jej ważności potwierdza tożsamość cudzoziemca podczas jego pobytu na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej oraz uprawnia wraz z dokumentem podróży do wielokrotnego przekraczania granicy bez konieczności uzyskania wizy. Dodatkowo karta pobytu jest dokumentem pobytowym, który oprócz ważnej polskiej wizy krajowej uprawnia jego posiadacza do podróżowania po terytoriach innych państw członkowskich obszaru Schengen przez okres nieprzekraczający 90 dni w ciągu każdego 180-dniowego okresu, jeśli cudzoziemiec posiada ważny dokument podróży, potrafi uzasadnić cel i warunki planowanego pobytu oraz posiada wystarczające środki utrzymania lub możliwość ich uzyskania zgodnie z prawem, a także nie jest uważany za stanowiącego zagrożenie dla porządku publicznego, bezpieczeństwa wewnętrznego, zdrowia publicznego lub stosunków międzynarodowych żadnego z państw członkowskich, a w szczególności nie dokonano wobec niego na podstawie wpisu do celów odmowy wyjazdu w krajowych bazach danych państw członkowskich. Ponadto dane cudzoziemca nie powinny znajdować się w krajowym wykazie wpisów do celów odmowy wjazdu danego państwa członkowskiego. Pierwszą kartę pobytu wydaje się z urzędu. Po uzyskaniu zezwolenia na pobyt czasowy i wydrukowaniu karty pobytu, kartę pobytu cudzoziemiec odbiera osobiście. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszamy na naszą stronę internetową bądź do bezpośredniego kontaktu. Dziękuję.